Oczekiwania i otwarcia na tajemnicę Bożego Narodzenia. W tej atmosferze radosnego oczekiwania gromadzimy się dzisiaj, by wspólnie śpiewać kolędy, pieśni, które od wieków są wyrazem naszej wiary i miłości do Boga, który stał się człowiekiem.
Kolędy to nie tylko melodie, które znamy od dziecka, to przede wszystkim modlitwy wyśpiewane naszymi sercami. Przez ich słowa możemy wejść głębiej w tajemnicę Bożego Narodzenia, rozważać miłość Boga, który zamieszkał pośród nas w ubóstwie betlejemskiej stajni.
Dzisiejsze spotkanie to również wspaniała okazja, by zatrzymać się w wybiegu codzienności i przygotować nasze dusze na spotkanie z Chrystusem. Dlatego też zapraszamy Was do udziału w rekolekcjach, które są szczególnym czasem łaski i duchowej odnowy. To moment
Świąt Bożego Narodzenia. Niech otworzy nasze serca na miłość i pokój, które przynosi narodzony Zbawiciel.
Zachęcamy Was wszystkich, abyście śpiewali z radością i otwartymi sercami, nie tylko ustami, ale i duszą. Ba. Życzymy Wam owoco, owocnego czasu. Niech ten dzień będzie dla
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle Ania, gdzie stajenka, razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij pastuszku, jasną drogą niebo łonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bos. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne budki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł jak jak wiatr przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dziecię.
Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask. Trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Tak, nie, nie, tak, ale nie mamy mikrofonu. Ale daj rolniku. No nie. O, matka. Ty.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę skusić się, nie mogę skusić się. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg wstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa Czekają tam Józef i Maria. Historia, to gloria, święta historia, święta historia. Jeżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł sam ogłosił te dziwy, których oni nie widzieli jak żywi. Chwała Wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli.
O nie, nie, tego nie.
Nie, wszyscy, oni mówią, że teraz wszyscy. Nie, my teraz Ale teraz czwarta A. Właśnie, no to myślę, nie, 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 ale myślę, teraz czwarta A.
O, ja tego nie ma. I Ola, mamy
trzymać. To, dobra, każda ma.
Nie, ja nie.
Każda
No ale każdy musi mieć.
Masz
Jak to się włącza?
Pokaż.
A jak to się trzyma?
Normalnie, trzymasz.
Okej.
Ja będę mieć tak, bo ja inaczej nie. Jeszcze nie.
Tak trzyma czy tak?
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezu,
A mi się ręka
lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Zamknij
Przerwa. Marta też śpiewała.
Zamknij znużone płaczem powieczki, ułóż zemdlone chusteczki. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, A ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Koniec, Marta.
Dajcie im. Chodźcie, chodźcie, tak jak ostatnio. My, a potem wszyscy razem, ale wy schodzicie teraz. Tak jak ostatnio. Rolnik, chodź tu. Tomasz. Ja jestem teraz po No to... No dobra. Tomek! Tomek, ty tu jesteś.
Pójdźmy.
Ale rolnik, ty już mam. Nie, bo... Y, bo... Chodź tu, rolnik.
Zaczynamy, bo nikogo nie ma.
Ale prosimy o ciszę!
Cisza!
Cisza! Pani Magda. Cisza! Dobra, jest.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu, Boga w Tobie, co się Narodził tej nocy, byś nas wyrwał z byś nas wyrwał z świata nocy. Witaj Jezu nam zjawiony, witaj Patrz narodzony. Raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem. Raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem.
Teraz
Dziękujemy.
Do przodu teraz. Jeszcze jeden. Czekaj, pokaż, bo ja nie widzę. Ej, mogę tak trzymać? Tak. Mamy. To ja trzymam. Będziemy to robić. Ma ktoś kieszeń? Nie. Ja to zostawiłam. Ja w sumie mam. Czekajcie. Ej. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Osioł z Panem północy żłobie, żłobie. Delikatnie o sobie, o sobie. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z pogarów przebiegli, przebiegli. Obiegli, obiegli. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Te dziwy, oni nie słyszeli jak żywi, jak żywi. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Wycina, wycina, syna dla człowieka jedyna, jedyna.
Dziękujemy. Narodzi się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodzi się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodzi się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej. Narodzi się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Który
Halo?